Ty słyszałeś kiedyś o klątwach, które rozciągały się na wieki, które nie zostały zapomniane, ani wybaczone? W Polsce stare opowieści wciąż szepczą na polach, w lasach, w wiatrach wiejących od Karpat. Słowiańskie przekleństwa. Silne, starożytne, wciąż żywe. A najstraszniejsze jest to, że niektóre z nich są nadal aktywne. Do dziś. Jeśli lubisz prawdziwe historie, które łączą w sobie mit, strach i tajemnice, już subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek. Zaufaj nam, nie będziesz chciał przegapić następnego filmu. Teraz weź głęboki oddech. I chodź ze mną, żeby zrozumieć, jakie są te 5 klątw, dlaczego oni nadal straszą i jak się chronić nich. Pakt Peruna, początek klątw. Na długo przed powstaniem murowanych kościołów, przed powstaniem polskich miast, nawet przed pojawieniem się królów, istniała tylko ziemia, lasy, wiatry i bogowie. Spośród wszystkich bogów ludów słowiańskich, w Peru był najbardziej obawiany i szanowany. On był władca piorunów, ryczącego nieba i burz, które spadają bez ostrzeżenia. Ale przede wszystkim Perun był strażnik przysiąg. Gdy ktoś złożył przed nim obietnicę, nie było już odwrotu. To było jak pisanie na kamieniu ogniem, wieczne, niezmienne. Perun nosił topór piorunowy i mówiono, że gdy spojrzał na ziemię, mógł ją zobaczyć serca ludzi, jeśli skłamali, jeśli oszukali, jeśli złamali słowo. Ale jak zaczęła się klątwa? Akcja rozgrywa się w małej wiosce ukrytej wśród spowitych mgłą wzgórz. Żył pewien człowiek o imieniu Welimir, szanowany, silny, podziwiany przez wszystkich. Przysiągł wierność swojemu ludowi i złożył tę przysięgę przed ołtarzem Peruna, kładąc rękę na świętym kamieniu pokrytym starożytnymi symbolami. Jego ślubowanie było proste. Broniłby wioski swoim życiem, gdyby została zaatakowana. Czas mijał. Nadeszły spokojne lata. I z czasem Welimir zapomniał. Kiedy zwiadowcy przybyli z wieściami o inwazji, Welimir uciekł. Zabrał swoją rodzinę, swoje złoto i pozostawił wioskę własnemu losowi. Atak był brutalny. Domy zostały spalone, pola zniszczone, a wielu niewinnych ludzi zginęło, prosząc o ochronę człowieka, który obiecał ich bronić. Następnego ranka, gdy niebo było jeszcze szare od dymu, grzmot przeciął czyste niebo. Welimir ukrywał się w lesie, próbując uciec od poczucia winy, kiedy burza spadła znikąd, jakby niebo się rozgniewało. Ze środka chmur Perun zstąpił. Nie jako mężczyzna, ale jako siła żywa, oczy błyskające niczym błyskawice, włosy w ogniu, głos grzmiący wśród drzew. Spojrzał na Welimira i powiedział tylko tyle. Złamane słowo rozbrzmiewa echem przez 1000 pokoleń.
I tym samym rzucił siekierą. Ale nie żeby go zabić, przekształcić to. Ciało Welimira roztrzaskało się w powietrzu, a to, co pozostało, to zimny, niewidzialny duch, skazany na tułaczkę po świecie. Jej kara? Szeptanie zdrad do uszu mężczyzn. Zawsze, gdy ktoś jest bliski złamania obietnicy, usłyszeć dziwną myśl, subtelny pomysł, powód do kłamstwa. To jest Welimir. To przekleństwo złamanego przymierza. I do dziś dnia ona żyje. Na wsiach w Polsce starsi do dziś mawiają. Nigdy nie obiecuj przed Perunem, jeśli nie masz odwagi tego dotrzymać. Klątwa słucha. I nie zapomina. I nie jest to tylko legenda. Historie mnożą się, ludzie, którzy złamali przysięgę małżeńską, politycy, którzy kłamali publicznie, nawet sędziowie, którzy fałszowali przysięgi. Wszystkie podają to samo. Uczucie, że coś ich obserwuje, dreszcz przebiegający po kręgosłupie i koszmary o grzmotach, nawet gdy na niebie nie pada deszcz. To było pierwsza klątwa, punkt zero. Od niej bogowie dowiedzieli się, że słowo ludzkie jest słabe. I postanowili nie ufać dłużej, po prostu ukarać. Klątwa Puszczy Białowieskiej. Wyobraź sobie las tak stary, że nawet wiatry, które przez niego wieją, zdają się mieć 1000 lat. Puszcza Białowieska, która istnieje do dziś, na granicy Polski i Białorusi, jest to jeden z ostatnich fragmentów pierwotnego lasu europejskiego. Tam drzewa rosną wysokie jak wieże kościelne, gałęzie splatają się jak palce, a cisza ma dziwny ciężar. Jakby sam las słuchał. Ale nie zawsze tak było. W przeszłości miejsce to było znane jako święty las, chroniony przez kobietę, którą wielu nazywało czarownicą, a inni boginią, Wells. Nie była zła. Welesa była rodzajem ducha lasu starożytnego, dzikiego i mądrego. Opiekował się zwierzętami, dbał o równowagę i uczył mieszkańców wioski, aby zbierali z ziemi tylko to, co niezbędne. Ale była pewna zasada, nigdy nie naruszaj ich terytorium z chciwością. Tak się zdarzyło, że pewnego dnia pewien chciwy szlachcic o imieniu Bożywoj zdecydował, że las jest zbyt cenny, aby pozostawał w rękach ludzi i zapomnianej czarownicy. Chciałem drewna. Chciałem polować. Chciałem zysku. Zgromadził uzbrojonych ludzi, przyniósł żelazne tapery, psy tropiące i wtargnął w serce lasu. Nie wiedział, że Welesa miała tam ukrytą miłość, strażnik lasu, człowiek, który nie był człowiekiem, pół jeleń, pół duch. Cicha istota, która niczym cień przechadzała się wśród dębów. Kiedy mężczyźni go złapali i zabili, Welesa krzyknęła. Ale nie ustami, całym lasem. Liście zwiędły. Kruki uciekły. Ziemia się zatrzasła. A potem rzuciła klątwę. Ktokolwiek weźmie z lasu więcej, niż potrzebuje, tego dopadnie jego własny głód. Chciwi będą ścigani. A ci, którzy nie szanują równowagi, nigdy nie odejdą.
Tej samej nocy Bożywoj zniknął, jego ludzie również. Kilka dni później znaleźli jednego ze swoich psów, z wywróconymi oczami i sierścią białą ze strachu. Od tego czasu mówi się, że niektóre części Puszczy Białowieskiej są uwięzione ziemię. Wchodzisz, ale nie zawsze wychodzisz. Drwale opowiadają historię o drzewach, które się poruszają, kompasach, które kręcą się bez końca i szepty, które sprawiają, że chodzą w kółko przez wiele dni. Myśliwi twierdzą, że gdy naciskają spust, zamiast twarzy ofiary widzą twarz ukochanej osoby. Inni, po prostu zniknąć. Nawet dzisiaj, w czasach współczesnych, istnieją znaki ostrzegające przed nie przekraczać pewnych obszarów. Jednak stali mieszkańcy wiedzą, nie chodzi tu tylko o bezpieczeństwo środowiska. To jest z szacunku dla klątwy. A jeśli chcesz wiedzieć, jak z tego uciec, starzy szamani mówią. Zanim zerwiesz coś z lasu, zapytaj głośno, czy możesz. Nigdy nie bierz więcej, niż możesz unieść. A jeśli usłyszysz na wietrze imię Welesa, uciec. Dlaczego las pamięta? I nie wybacza dwa razy. Narzeczona Wisły. Wisła jest największą rzeką w Polsce. Przecina kraj niczym płynna blizna, spokojna na zewnątrz, ale niosąca w głębi starożytne historie i ból. Jedna z tych historii wciąż pobrzmiewa w miastach położonych wzdłuż brzegów rzeki. I ona o tym mówi: wymuszona miłość, zdradzony ból i klątwa, która wciąż ciągnie się za prądem. Wszystko zaczęło się wieki temu w wiosce o nazwie Zawichost, kiedy zadzwoniła młoda kobieta Jadzia została obiecana za żonę mężczyźnie, którego nie kochała. Była córką skromnych rybaków. On, właściciel ziemski, wdowiec, okrutny, znany z tego, że znęcał się nad swoimi sługami i bił swoją pierwszą żonę, aż umarła w milczeniu. Jadzia prosiła, żeby jej nie poślubić. Płakał, modlił się, próbował uciec. Ale w tym czasie córki nie wybierały. Były kartą przetargową. A ślub był zaplanowany na noc letniego przesilenia. Dzień wcześniej, gdy wioska była już udekorowana, a pan młody był już pijany na przyjęciu, Jadzia poszła nad rzekę. Miała na sobie białą suknię ślubną, wciąż czystą, wciąż nienaruszoną. Nie krzyczała. Nie wahała się. Po prostu wszedł do wody i zniknął. Ciała nigdy nie odnaleziono. Jak twierdzą, sukienka przez wiele dni unosiła się na wodzie, nie mając ani śladu krwi. Ale historia na tym się nie kończy. Zaczyna się. Tej samej nocy rzeka wezbrała. Bez deszczu, bez wiatru, bez wyjaśnień, po prostu poszedł w górę. Zajęło to połowę wioski. Wlokło zwierzęta, niszczyło łodzie, topiło dzieci. A wśród tych, którzy zginęli, był panem młodym. Od tamtej pory miejscowi nazywają ją Jadzią narzeczona Wisły.
Ale nie odpoczywała. Mówią, że jego dusza była pochłonięta przez rzekę i że każde przymusowe małżeństwo, w którym kobieta jest zmuszana do wyjścia za mąż bez miłości, budzi wściekłość Jadzi. Pary, które łączą się z powodu zainteresowań, pieniędzy, zobowiązań, bez wzajemnego pożądania, wyczuwają te znaki. Ubrania ślubne, które tajemniczo znikają. Obrączki ślubne, które pękają przed ceremonią. Ulewny deszcz, który pada tylko w czasie trwania zjednoczenia. A czasami kobieta w bieli obserwująca z daleka, stojąc na brzegu rzeki. Wielu uważa, że są legendami. Istnieją jednak dziwne zapisy, powodzie zbiegające się z datami ślubów kontrowersyjnych osobistości publicznych, panny młode, które znikają przed ceremonią, rybacy, którzy przysięgają, że widzieli zanurzoną postać z welonem i wszystkim innym, płynącą pod prąd. Mieszkańcy brzegów rzeki ostrzegają. Jeśli o zmierzchu usłyszysz płacz kobiety dochodzący z rzeki, nie szukaj jej. To nie jest ktoś, kto prosi o pomoc. To panna młoda prosi o sprawiedliwość. Do dziś panny młode, które mają wątpliwości, unikają zbliżania się do Wisły na kilka dni przed ślubem. A niektórzy, potajemnie, zostawiają kwiaty na brzegu rzeki, jakby pytając, nie zabieraj mnie. Mój jest dla miłości. Klątwa Złotego Dzwonu Gnieźnieńskiego. W sercu starożytnej Polski, w mieście Gniezno, gdzie według legendy koronowano pierwszych królów, znajdował się legendarny dzwon, wykonany w całości ze złota. Ale nie był to zwykły obiekt. Według starszych nie zostało stworzone przez ludzkie ręce i tak, ofiarowany przez bogów wiernemu kapłanowi jako symbol ochrony i prawdy. Twierdzili, że ktokolwiek usłyszał dźwięk tego dzwonu, nie mógł kłamać. I jak każdy obiekt sakralny, miał on swój warunek. Nigdy nie mógł zostać usunięty ze swego ołtarza. To była pieczęć. Granica między światem ludzi a szeptami głębin. Ale potem wybuchła wojna. Najeźdźcy z północy o rycerze bez chorągwi ruszyli w stronę Gniezna, paląc wszystko na swojej drodze. Miasto ogarnęła panika. A ksiądz odpowiedzialny za dzwon, padre Mikołaj, podjął desperacką decyzję. Ukryj dzwonek. Zakop go w świętym polu w zamian za uratowanie ludzi i zachowanie artefaktu. Ale był jeden szczegół. Aby ukryć dzwon, musiał złamać pierwszą przysięgę, którą złożył przed ołtarzem. Ten dzwon nigdy nie opuści świątyni, dopóki żyje. A jednak mu je odebrał. Dzwon zakopano pod wilgotną ziemią, opieczętowano starożytnymi symbolami, a Mikołaj w milczeniu przysiągł, że nigdy nie ujawni lokalizacji. Najeźdźcy przybyli i cudem zrezygnował z atakowania. Miasto zostało oszczędzone. Przez jakiś czas. Był pokój. Ale pokój jest też kruchy. Wiele lat później Mikołaj został pojmany przez żołnierzy rywali, którzy usłyszeli pogłoski o dzwonie. Chcieli złota. Chcieli władzy.
Przez kilka dni torturowali księdza, łamąc mu kości, zdzierając mu skórę, a nawet oferując przebaczenie w zamian za odpowiedź. I w końcu poddał się. W słabym westchnieniu wyszeptało miejsce, w którym dzwon został zakopany. W tym właśnie momencie, nawet z odległości wielu mil, dzwonek zadzwonił sam. Trzy dzwonki, jak w lamentacji. Niebo pociemniało, ziemia zadrżała, a na oczach kopiących żołnierzy ziemia się otworzyła. Połknął dzwonek. A wraz z nim wszyscy, którzy tam byli. Ksiądz Mikołaj zmarł w milczeniu, z oczami zaszklonymi ze zgrozy. Ale klątwa dopiero się zaczynała. Od tego dnia każdy, kto złamał świętą przysięgę, nawet pod wpływem bólu, nawet tortur, ponosił klątwę. Dźwięk dzwonka będzie rozbrzmiewał w twoich uszach na zawsze. Nigdy nie zaznają spokoju. Nawet za życia. Nawet po śmierci. A co najgorsze, niektórzy twierdzą, że dzwonek nadal dzwoni, od czasu do czasu, w bezwieczne noce, na polu, gdzie, jak twierdzą, został pochowany. Inni przysięgają, że słyszą ten dzwon w swoich snach, zwłaszcza ci, którzy żyją ukrywając prawdę, politycy, sędziowie, zdrajcy. W starych archiwach gnieźnieńskich zachowały się zapisy osób, które zwariował mówiąc, że nie mogli już znieść dźwięku dzwonka, nawet nie będąc nigdy w tym mieście. A starożytni ludzie wciąż mawiają: jeśli kłamiesz w sprawie czegoś świętego, złoto nie będzie twoją nagrodą, ale twój grób. Zatopione miasto Rusałka. Nie każde przekleństwo zaczyna się od nienawiści. Niektóre rodzą się z pogardy, o śmiechu nie w porę i arogancja tych, którzy myślą, że mogą drwić z duchów natury. Dawno, dawno temu, na brzegach Srebrnego Jeziora, otoczonego wierzbami i mgłą, znajdowało się małe miasteczko. Jego nazwa zaginęła, ponieważ samo miasto zniknęło. Ale starsi wiedzą, zatopił go rusałki. Rusałki to stworzenia wodne, duchy kobiet, które utonęły, zostały porzucone lub zdradzone. Nie są one ani dobre, ani złe. Oni są dziki, starożytne, wrażliwe. Mieszkają w rzekach i jeziorach, przeczesując swoje długie, zielone włosy ościami ryb i śpiewając piosenki, które nikt nie powinien słuchać sam. Ale to miasto myślało, że może się z nich śmiać. W czasie letniego przesilenia, najbardziej magicznej i niebezpiecznej nocy w roku, mieszkańcy wioski przygotowali przyjęcie nad jeziorem. Grupa mężczyzn postanowiła zrobić okrutny żart. Ubrany jak rusałki, ze sztucznymi kwiatami we włosach i sukienkami ciągniętymi w wodzie. Wyśmiewali ich tańce, śmiali się z ich głosów, śpiewali obsceniczne piosenki. I rusałki przyszły.
Nie jak duchy, ale jak prawdziwe kobiety, piękne, blade, milczące. Całe miasto było zaczarowane. Mężczyźni zapomnieli o swoich żonach. Kobiety poczuły zazdrość. Dzieci przestały się śmiać. Rusałki tańczyły wśród mieszkańców, uśmiechały się, śpiewały, uwodziły. A gdy wszyscy byli już pod urokiem ich piękna, jezioro podniosło się. Wody zalały brzegi, jakby były żywymi ścianami. Domy zostały pochłonięte. Ludzie tonęli jak kamienie. A w miejscu, gdzie było miasto, była tylko cisza. Nie ma już nikogo. Nie budynek. Nie, to nie jest wspomnienie. Ale jest pewien okrutny szczegół. Podczas każdego przesilenia najstarsi rybacy mówią, miasto pojawia się na kilka minut, odbijając się w wodzie niczym odbicie. A ktokolwiek się zbliży, może zostać wezwany. Bo rusałki wciąż tańczą. Nadal śpiewają. I ciągle czekają na tych, którzy wyśmiewają to, czego oni nie rozumieją. Istnieją zasady, których mieszkańcy przestrzegają do dziś. Nigdy nie gwiżdż w pobliżu jeziora. Nigdy nie wrzucaj kamieni do wody nocą. A jeśli usłyszysz śmiejące się we mgle głosy kobiet, biegnij do najbliższego światła. I nie oglądaj się za siebie. Niektórzy uważają, że rusałki atakują tylko tych, którzy okazują brak szacunku. Inni mówią, że nikt nie jest całkowicie bezpieczny, ponieważ każdy z nas w pewnym momencie swojego życia śmiał się z czegoś, czego powinien się bać. A kiedy już po to przyjdą, nie będzie krzyków. Tylko woda. I cisza. Jak rozpoznać oznaki słowiańskiej klątwy? Możesz nie widzieć. Możesz nie słyszeć. Ale jeśli słowiańska klątwa jest ci bliska, twoje ciało czuje. Te przekleństwa nie krzyczą, nie pukają do drzwi. Szepczą. Ostrzegają. A ci, którzy nie słuchają tych znaków, ostatecznie toną, gubą się lub zostają porwani przez coś, czego nawet nie potrafią nazwać. Starożytni wiedzieli, jak rozpoznać objawy. I do dziś dnia w wioskach ukrytych wśród lasów i pól starzy uzdrowiciele powtarzają te same ostrzeżenia. Suche oczy po przebudzeniu. Jeśli śpisz normalnie, ale budzisz się z suchymi, piekącymi oczami, jakbyś spędził noc wpatrując się w coś w ciemności. Uwaga! Mówią, że to znak, że duch obserwował cię, gdy spałeś. I nie chodzi tu o byle jakiego ducha, ale o takiego, który rozważa wybranie właśnie ciebie. Odwrócone trafienia. To jest klasyka i straszna sprawa. Wyobraź sobie, że idziesz przez śnieg lub mokrą ziemię i oglądasz się za siebie, zdając sobie sprawę, że ślady stóp są zwrócone w twoją stronę, a nie tam, gdzie szedłeś. To znak, że ktoś lub coś wszedł w twoje buty. Być może to duch próbujący przejąć twoją tożsamość. Być może ostrzeżenie, że śledzi cię niewidzialna istota. Lustra, które same się zaparowują. Nawet przy otwartym oknie. Nawet przy suchej pogodzie. Jeśli lustro zaparuje bez powodu, Starożytni wierzyli, że ktoś po drugiej stronie próbuje cię zobaczyć. A jeśli zaraz potem spojrzysz w to lustro, zobaczysz odruchy, które nie odpowiadają twoim ruchom. Sieci pajęcze tam, gdzie nie powinno być pająków. Rusałki i inne duchy wodne słyną z nienawiści do pająków. Więc kiedy sieć pojawia się znikąd w kącie łóżka, na lustrze lub w samochodzie, to może być znak, że jakaś siła próbuje chronić cię przed nadchodzącą klątwą. Ale obecność sieci oznacza, że ona jest już blisko. Przeziębienie, którego nie ma w powietrzu. Możesz przebywać w ciepłym otoczeniu, w odpowiednim ubraniu i kocach. Ale jeśli nagle powiew zimna przechodzi przez ciebie sam, jakby przeszedł przez twoją klatkę piersiową, to wyraźny znak słowiańska obecność duchowa. Niektórzy opisują to jako przenikliwe dreszcze. Inni mówią, że jest tak, jakby dusza się skurczyła. Te znaki są subtelne. I właśnie dlatego są niebezpieczne. Bo kto ignoruje pierwsze ostrzeżenia, przyciąga drugi etap. A gdy nadejdzie drugi etap, już nie chodzi o uczucia. Chodzi o przetrwanie. Dlatego w regionach Polski, gdzie przekonania te są nadal silne, obowiązuje prosta zasada. Poczułeś coś dziwnego 3 razy z rzędu? To nie przypadek. To się nazywa rytuały ochronne stosowane do dziś. To nie jest tylko przesąd. W głębokiej Polsce, we wsiach z gruntowymi ulicami i wiecznie zamkniętymi oknami, słowo klątwa wciąż wypowiadane jest szeptem z szacunkiem. A ochrona jest traktowany poważnie. Wiele rytuałów jest prostych, ale niesie w sobie mądrość sięgającą wieków. Dobre uczynki, oni zapieczętuj swój dom, chroń swoje marzenia i trzymaj z dala niewidzialne oczy, które cię otaczają. Przejdźmy do nich. Sól na framugach drzwi. Gruboziarnista, zwykła sól, rozsypana przy wejściu do domu lub przy drzwiach sypialni. Gest ten wywodzi się ze starożytnego wierzenia. Sól oczyszcza i spala istoty słowiańskie. Ale to trzeba położyć zamiarem. Podczas umieszczania należy powtarzać. Z zewnątrz tylko wiatr. Z wnętrza tylko dusza. Powtarzaj to w dni pełni księżyca lub gdy poczujesz którykolwiek z objawów opisanych w poprzednim temacie. Werbena posadzona na podwórku. Werbena, lub reklamować, jak się ją lokalnie nazywa, jest znana jako ziele progowe. Rośnie na krańcach światów, między cieniem i światłem, między suchym lądem i mokrą glebą. Sadzenie werbeny w ogródku to jak stworzyć niewidzialną barierę chroniącą przed złymi duchami. Mówią, że rusałki, demony wiatru i nawet sam Welimir nie przekraczają ziemi, na której kwitnie ona. Jeśli nie masz podwórka, możesz je zachować sucha gałązka za drzwiami wejściowymi. Nigdy nie śpij z nogami zwróconymi w stronę drzwi. Może to wyglądać jak szczegół, ale pozycja ciała podczas snu jest dla starożytnych Słowian święta. Spanie ze stopami skierowanymi w stronę drzwi jest jak mówienie do świata duchowego. Jestem gotowy do drogi.
Dlatego do dziś zmarłych układa się w tej pozycji na pogrzebach, a żywi unikają spania w tej pozycji, bojąc się nazwać to, co konieczne. Zasłaniaj lustra w nocy. Lustra są portalami. A nocą stają się bardziej aktywne, tak mówią polskie babcie. Dlatego w nocy, gdy wieje dziwny wiatr lub gdy sny są niespokojne, wiele osób zakrywa lustra w swoich domach białą tkaniną lub dziewiczą chusteczką. To blokuje odbicie śpiącej duszy, uniemożliwiając wejście czegoś stamtąd lub ucieczkę czegoś stąd. Najważniejsze, dotrzymuj słowa. Ze wszystkich rytuałów najpotężniejszy jest najprostszy. Nie obiecuj tego, czego nie możesz dotrzymać. Wśród ludów słowiańskich słowo jest magiczne. Składanie obietnic i ich niespełnianie jest duchowym odpowiednikiem rozpalania ognia na środku suchego pola. Dlatego też i dziś na niektórych wiejskich weselach nie mówi się tak, nie patrząc komuś w oczy. A w wielu tradycyjnych biznesach uścisk dłoni jest wart więcej niż jakikolwiek podpisany papier. Jeśli obiecujesz, dotrzymaj słowa. Albo przygotuj się nabudzić się i słyszeć grzmoty, chociaż nie ma chmur. O tych rytuałach nie ma w podręcznikach szkolnych. Są w cichych głosach starszych osób, w ukrytych gestach babć, w symbolach wyrytych na drzwiach, które być może widziałeś, ale nie zrozumiałeś. Prawda jest taka. Nawet jeśli w nie nie wierzysz. Słowiańskie przekleństwa wierzą w ciebie.